Swizzy na bicie, ziomal.
Widzę smutnych min jakby tysiące. Żaden nie chce słyszeć tych twoich potrzeb, bo mam w środku ból, który wciąż rośnie, a głowę jakbym przedawkował to. Dalej ciebie obok i ciepłą pościel wciąż. Patrz wysoko, gdy robisz każdy krok. Ja zrobię tobie każdy moment. Weź oddech i znowu mnie złap za dłoń. Wszystko znowu nieistotne, bo chciałem tylko zdobyć coś. Dobrej myśli tak jak Brian Cox. Ile nas to tyle potno to. Wchodzę ciągle na właściwy tor. Dużej dawki znowu kortyzol. Ale w każdym widzę horyzont. Ale w każdym nich jest kolej, bo wchodzę ciągle na właściwy tor. Dużej dawki znowu kortyzol. Ale w każdym nich jest kolej, bo każda z nich to portret w moim pokoju zdarzeń. A mi wmawiali ciągle, że se nigdy nie poradzę. Uziemiony w domu, więc zmieniałem to na fazę. Ja zakręcony w koło, nie zamknięty w szufladę. Ma głowa jest w koronie, ale tylko drzew i marzeń. Dużo jazzu, jakbym znowu odsłuchał Sinatry. Nie jestem naturalny, gdy się coś złego ukaże. To z Norwegii jak Major Wiki, jak Kuta de Ladze. Palę na stoku, oczy jak Kasai. Po co ci tatuaż? Jest na głowy się pytali. By na zawsze zapamiętać, że w niej nie ma granic. I żeby te zawiste kurwy za go czytały. Wszystko co wyschnie zawsze się spali. Kali bombie jak kali. Nerwy ze stali, bo kiedyś tylko się śmiali. Ile nas to tyle potno to. Wchodzę ciągle na właściwy tor. Dużej dawki znowu kortyzol. Ale w każdym widzę horyzont. Ale w każdym nich jest kolej, bo wchodzę ciągle na właściwy tor. Dużej dawki znowu kortyzol. Ale w każdym nich jest kolej, bo